Od teraz będziemy razem na zawsze. Wyglądasz dziś przepięknie. A, chciałbym, żebyśmy mogli razem wychować dziecko. Co się dzieje? Dziś twoje marzenie się spełni. Brandon, patrz! Będziemy teraz rodzicami. No to jesteśmy już oficjalnie małżeństwem. Jesteśmy dla siebie stworzeni. Wyobraź sobie, niedługo będziemy mieli dziecko. Ojej, twój brzuch jest taki, nie mogę uwierzyć własnym oczom. To najszczęśliwszy dzień mojego życia. A, tylko ty i ja. Czy to nie cudowne? I chociaż fajnie byłoby mieć Bobasa, bylibyśmy wspaniałymi rodzicami. O, jestem w ciąży! Musimy wszystkim powiedzieć. Dziewczyny, przyjedźcie szybko! Będą w totalnym szoku. Co się stało, bestii? Kuromi?
Hmm.
Ty też jesteś w ciąży? Niemożliwe. Dziewczyny, jestem w ciąży! Będziemy mamusiami! Kto chce zrobić imprezę gender reveal? Chcemy poznać płeć naszego Bobasa. Mm, jak to właściwie działa?
Hmm.
Po prostu przeczytaj to na głos. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Będziemy mieć córeczkę! Mmm, ciasto jest przepyszne. Czas poznać, kim będzie nasze dziecko. Szybciej, otwórz to! To dziewczynka! O, zawsze marzyłam o wnuczce. Hurra! Kupimy jej mnóstwo lalek! Lubisz tańczyć, skarbie? Zobaczymy, czy to chłopiec, czy dziewczynka. Nie mogę się doczekać, aż otworzę to pudełko.
Mhm.
Gotowa? Dziewczynka! Jestem najszczęśliwszym tatą na świecie. Hmm, gdzie się podziała Kitty? Hej, to tu nie pasuje. E? Co tam robisz? Czy nie są słodziutkie? Możemy je zatrzymać? Ale jest ich za dużo. No dobra, mogą tu zostać. Na pewno będą tu szczęśliwe. Trzeba też kupić zapasy jedzenia. Jestem pewien, że wam się spodoba. O, Brandon, spójrz na nie!
Hello.
Cześć! Przyszłam zrobić zakupy dla mojego Bobasa. Te zabawki są przepiękne. Ten wózek będzie idealny na spacerki.
Mhm.
Kupimy ci najpiękniejsze ciuszki, skarbie. Czego więcej potrzeba? Biorę wszystko.
Zgadnijcie, kto wrócił! Kochanie, uważaj, nie dźwigaj tych ciężarów! Wow, strasznie dużo tu ubrań. Nasza córeczka będzie najbardziej stylowa. I wygląda na to, że obie jesteśmy głodne. Halo? Tak, chcielibyśmy zamówić jedzenie na wynos. Gotowe! Mogłabym zjeść konia z kopytami. A najbardziej kocham pizzę. Mmm, idealnie. Dopisuję ci apetyt, co? O, o, coś się nie czuję. Chyba za dużo tej pizzy. To mój ulubiony zespół. Mam nadzieję, że nasza córeczka też ich pokocha. O, jaki cudowny widok. Ech, coś nagle zgłodniałam. Hmm, zróbmy piknik. Mam wszystko, czego trzeba. Ale skąd weźmiemy jedzenie? Za chwilkę wszystko będzie. Poproszę dwa hot dogi. Proszę bardzo.
Mhm.
Mam jedzenie. O, Tomas, jesteś moim bohaterem. Nie mogę przestać jeść.
Thanks.
Dziękuję ci bardzo, kochany. Dziewczyny, mam niesamowity pomysł. Kiedy mówisz niesamowity, to zaczynam się martwić. I zapisałam nas na lekcję tańca. Dzień dobry, drogie panie. Powtarzajcie za mną. Ha, to takie łatwe. To niemożliwe. Mam dość. Idziemy na zakupy do galerii. Witam i miłego dnia. Pokażę wam, jak się porządnie relaksować. Ta zabawka aż się prosi, żeby wziąć ją do domu. Heh, w tym to jestem świetna. O, mogę to wziąć? Okej, to ci się spodoba.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you
Wygrałam! Po prostu miałaś szczęście. A może pojedynek taneczny? Zobaczymy, kto lepiej zatańczy.
Jestem taka zmęczona. Przyda nam się trochę relaksu. A do tego najlepiej nadaje się joga. Dobra dziewczyny, siadajcie na matach. I powtarzajcie za mną. Fiu, teraz to naprawdę jestem padnięta. Boli mnie sam widok. No cóż, dziewczyny, może joga to jednak nie wasza bajka. Ach, trochę ci zeszło. I przepraszam, Kuromi pokazywała nam, jak się bawić. To był bardzo aktywny dzień, ale teraz jestem taka zmęczona. Naprawdę dziś ciężko pracowałaś. Idź spać, kochanie. Ach, w końcu w domu. Jak minął ci dzień, skarbie? Była joga, potem tańce, a potem zabawa w centrum handlowym. Chyba cię to wszystko zmęczyło, co? Słodkich snów! A oto miłość mojego życia. Ale się dziś natańczyłam. Próbowali nawet zmusić mnie do jogi, wiesz? Ach, przy tej muzyce aż chce się tańczyć. Na dzisiaj wystarczy. Czuję się jakoś dziwnie. Halo? Potrzebujemy lekarza! Natychmiast! Ojej, nie czuję się najlepiej. Musimy zabrać cię do lekarza. Myślę, że powinniśmy jechać do szpitala, Tomasz. No to pospieszmy się. Doktorze, boję się. Spokojnie, jesteś w dobrych rękach. A to twoja córeczka. Gratulacje! Ojej, jesteś taka cudowna. Myślę, że już się zaczyna. Dziecko zaraz przyjdzie na świat. Gratulacje, to zdrowa dziewczynka. W końcu możemy cię poznać. Będziemy o ciebie bardzo dbać. Nie wiem, czy dam radę wytrzymać. Świetnie pani idzie. Spójrz tylko na swoją śliczną córeczkę. Jaki to wspaniały dzień! Witaj w domu, księżniczko. Oj, chyba ktoś się troszkę za bardzo podekscytował. Trzeba zmienić ci pieluszkę. Jak ja cię teraz umyję? To się przyda. Dzięki, kochanie. Gotowe. Słodkich snów, skarbie.
Oj, tak nie może być. To nie powinno być w łóżeczku. Jesteś głodna, maleńka? Zaraz cię nakarmimy. Nam też by się teraz przydał odpoczynek. Ach, skąd ten zapach? A, już wiem. Trzeba cię przebrać. Tak jest! Zrobiłam to! O, jaka ona maleńka i słodka. Słodkich snów, kochanie! O, nie czuję się najlepiej. Chyba się zaczyna. Tommy, naprawdę boli mnie brzuch. To na pewno z głodu, kochanie. Masz, zjedz coś. Yy, nie sądzę, żebym mogła to zjeść. Pozbądź się tego! I zabierz mnie do szpitala. Doktorze, proszę, moja żona pilnie potrzebuje pomocy. Boli mnie. Spokojnie, proszę pani. Za chwilę będzie poród. Da pani radę. Tylko nie przeszkadzaj, dobrze, kolego? Gratulacje! To zdrowa dziewczynka. Czy nie jest cudowna? Jakie słodkie maleństwo! O, ona jest niesamowita. Zaopiekujemy się tobą, Marinette. A teraz wracajmy do domu. Dobrze, dziewczynki? Hihi, jasne! Będziemy dla niej dobrymi rodzicami. Witaj w domu, kochanie! Jestem pewna, że ci się tu spodoba. Co? Co się dzieje? Chyba płaczę. Proszę państwa, wydaje mi się, że dziecko jest głodne.
Ah.
Dlaczego my na to nie wpadliśmy? Śmiało, zajadaj, kochanie. Aha, i myślę też, że powinniśmy zmienić jej pieluchę. Jesteś geniuszem, skarbie. W porządku, chodźmy już spać. Dzień dobry wszystkim. Czas stąd wyjść i być super bohaterką. Ale najpierw powinnam umyć zęby. Piu, piu! Złoczyńcy, strzeżcie się! Nie macie szans. Ha, co powiesz na to? W mieście jest nowa bohaterka. Haha, jestem w tym taka dobra. Okej, naprawdę powinnam już iść do szkoły. Spakujmy się. Nadchodzi Biedronka! I jest bardzo zmęczona. Biedronko, znowu się obijasz? Natychmiast rozwiąż to równanie. Gdzie?
No.
Przysięgam, nie śpię. Och, robimy matematykę. A, przepraszam za spóźnienie. To się więcej nie powtórzy. Osłaniam cię, Biedronko. Masz, łap!
Ratujesz mi życie, czarny kocie. Chyba znam odpowiedź, panno Penny. Po prostu mnożymy tutaj, dzielimy, potem odejmujemy i...
Uh-huh. Oh.
Dobra robota, Biedronko! Zasługujesz na piątkę! Dzięki za pomoc, czarny kocie.
Ah.
Jesteś prawdziwym bohaterem. Czas pokazać moje umiejętności. Au! Nie mogę uwierzyć, że znowu to zrobiłeś, Ryan! Taka jest piłka nożna, Cindy.
Hmm.
Ręce do góry, łobuzie! Już nigdy nie będziesz się nad nikim znęcał! Yy, to był tylko żart.
Oh.
Biedronko, uratowałaś mnie! <laughs> Tylko robię swoje. To było naprawdę fajne, Biedronko. Jesteś najlepsza! O rany, to musi być przeznaczenie. Jesteśmy sobie przeznaczeni. To będzie najlepszy dzień ever. Mam dla ciebie niespodziankę. Biedronko, wyjdziesz za mnie? <gasps> Czekałam, aż o to zapytasz.
Yay.
Dopóki śmierć nas nie rozłączy. Tak bardzo cię kocham. To był niesamowity ślub i dostaliśmy tyle prezentów.
Hmm.
Zjedzmy małą przekąskę. Och, nie czuję się najlepiej. Kochanie, wszystko w porządku? Daj mi chwilę, skarbie. Muszę coś sprawdzić. No dobrze, zobaczmy. Ha? Jestem w ciąży? Wszystko w porządku, kochanie? Nawet lepiej! Będziesz tatą! Juhu! Będziemy mieli dziecko! W porządku, co by tu dziś zrobić? Może pójdziemy popływać? A, idealnie. Pański koktajl! Dziękuję, Ewaldzie. Mmm, pyszne. O nie, chyba ktoś ma kłopoty.
Oh.
Musimy się pospieszyć i im pomóc. Panie, pani, proszę nie zapomnijcie tego. Ruszajmy, czarny kocie. Ci złoczyńcy nie mają szans. Myślę, że na razie powinnaś się wyluzować, kochanie. Musisz być bezpieczna dla dobra naszego dziecka. O, no skoro już o tym mowa, jestem troszkę zmęczona. Może zabierzemy panią do szpitala już teraz. A? Wszystko w porządku? A, już wiem, o co chodzi. Proszę się rozgościć. W porządku, zaczynamy.
Gratulacje!
Wow.
To dziewczynka!
Ah.
Cześć, Ashley! Mam nadzieję, że cieszysz się na spotkanie z mamą.
Mm.
<laughs> Hehe, a ja jestem twoim tatą. Będziemy się tobą wspaniale opiekować, ale na razie czas iść spać. Hej, nie zapomniałaś o czymś? O, ona jest taka słodka. O, o, ona płacze. Już idę. Jesteś głodna, Ashley? Cii, uspokój się, kochanie. Heh, bycie rodzicem jest całkiem łatwe, co? Pobudka, Ashley! Nie zapomnij o śniadaniu. Jedz, kochanie. I pamiętaj, masz dziś egzamin, więc nie możemy sobie pozwolić na spóźnienie.
Hmm. Uh-huh.
Jestem pewna, że sobie poradzisz. Postaram się, mamusiu. No i jestem. Czas zrobić swoje. Haha, to takie proste. Kocham balet.
Ah.
Ashley, masz wielki talent. Oto twoja zasłużona nagroda. Mamo, zobacz, co dostałam. O, to wspaniałe, Ashley.
Hmm.
Tak jest, będę występować. To koniec dla ciebie, biedny śmiertelniku. O nie, czy mój książę kiedykolwiek mnie uratuje? Jestem tu dla pani. A masz, łotrze! Uciekaj i zastanów się nad tym, co zrobiłeś. I tak oto księżniczka została uratowana. Mój bohaterze, dziękuję ci bardzo. Och, Ashley, wyjdziesz za mnie? Spójrz, nasza mała dziewczynka jest już dorosła. To było niesamowite, Ashley.
Wow.
Mamo, tato, tak się cieszę, że tu jesteście. To mój chłopak Michael. Musicie wiedzieć, że niedługo się pobierzemy. Nie ma lepszego sposobu na rozpoczęcie dnia niż trening. Fiu, chyba robię się na to za stara. Nie martw się, kochanie. Zawsze będę przy tobie. O, widziałeś to? Przyjrzyjmy się bliżej. Cześć, kolego! Hej, dokąd idziesz? Poczekaj na nas! Mamo, tato, co się stało? O nie! Zostawiliście mnie! Będę bardzo za wami tęsknić i nigdy, przenigdy was nie zapomnę. Zawsze będziecie ze mną, w moim sercu.
No dalej, dalej, dasz radę. Tak jest! Gratulacje, to zdrowa dziewczynka. O, tak się cieszę, że w końcu cię poznałam. Okej, czas zabrać cię do domu. Powodzenia! Chodźmy, kupimy ci wszystko, czego potrzebujesz. Wow, spójrz tylko na te rzeczy! To wszystko jest takie drogie. To się chyba nie uda, kochanie. Ja nie mam innego wyboru. Tak mi przykro z tego powodu, kochanie. Mam nadzieję, że odnajdziesz swoją drogę w życiu. Haha, dobra, kolego, pieniądze albo życie. O, nie czuję się najlepiej. Weź sobie wolne na resztę dnia. A ja zrobię sobie zakupy. Nie ruszaj się! To było bardzo niegrzeczne z twojej strony, koleżanko. Nie można brać cudzych rzeczy bez płacenia. Przysięgam, więcej tak nie zrobię. Nie martw się, nic ci nie będzie. Biedronka? Czarny kot? Jak dobrze, że jesteście. Zawsze jesteśmy na tropie przestępstw. Co? Co to za hałas? To dziewczynka! O, ona jest taka słodka. Nie możemy zostawić jej samej sobie. Chyba właśnie zostaliśmy rodzicami, Biedronko. O, chyba jest głodna. Heh, być rodzicem jest całkiem łatwe, co? Tak, to naprawdę dobry początek. No i co teraz? Chodźmy się przebrać. Heh, bycie mamą to łatwizna. O, dlaczego ona płacze? Daj spokój, Christy, uspokój się. Masz, smacznego. Ach, dzisiejszy dzień był wyczerpujący. Słodkich snów, kochanie. Hej, Christy, zobacz tę sztuczkę. Juhu! Czy twoja mama nie jest niesamowita? Haha, powinnaś jeszcze trochę poćwiczyć, kochana. Zobaczymy. Ta piniata nie ma szans. Jestem super, czy co? Zdecydowanie. A teraz wybierzmy się na przejażdżkę. Trzymaj się mocno, Christy! Wszystko w porządku, kochanie? Nigdy więcej tak nie rób, słyszysz? Hej, szczerze myślałam, że jej się podobało. Przestraszyłeś biedne dziecko. Hehe, możemy to naprawić. Patrz, Christy, to ja, twój tatuś. Hehe, to jej się naprawdę podoba. O, mam jeszcze lepszy pomysł. Dzieci lubią balony, prawda? Patrz, Christy, mam coś dla ciebie. Ups, przepraszam. Nie mogę uwierzyć, że znowu wszystko zepsułeś. Rozweselanie dzieci to ciężka robota. Piu, piu, ręce do góry! Okej, myślę, że powinniśmy wyjść. Robi się tu za głośno.
Pobudka, Christy! Czas do szkoły! Nie mogłaś się doczekać tego dnia, pamiętasz? O, krakersy ze złotej rybki! To najlepszy sposób na początek dnia. To jest jedzenie godne superbohatera. Muszę się pospieszyć, bo się spóźnię, mamo. Oczywiście, masz tutaj twoje śniadanie. O, jogurt, mój ulubiony. A to twój szkolny obiad, kochanie. Ucz się pilnie i przynieś same piątki, dobrze? Cześć wszystkim!
Hi.
W końcu dotarłam do szkoły. A! Odejdź ode mnie! Ha! Spójrzcie tylko na tę ofiarę. Wynoś się stąd, smarkulo! Ale jesteście wredne! Jak mogły mnie tak potraktować? Czy już nigdy nie będę miała przyjaciół? Mamo, tato, proszę, zabierzcie mnie stąd! To ty, Christy? Co się stało? Nie martw się, już jedziemy. Pospiesz się, kochanie. Nasza córka potrzebuje swoich bohaterów. Wiem, co robić. O tak, to będzie łatwe. Cóż, czas zabrać się do roboty. Stójcie wy dwie. To wy znęcałyście się nad Christy? My tylko chciałyśmy się zabawić. Heh, myślę, że dostałyście nauczkę. Ale pamiętajcie, nigdy więcej nie bądźcie niemiłe dla innych dzieci. Przepraszamy, Christy. Uratowaliście mnie. Zawsze będziemy przy tobie, kochanie. Hehe, o tak, ale będzie zabawa. Za mną. Chyba mamy nagłe wezwanie. Ktoś potrzebuje naszej pomocy. W takim razie ruszajmy. Hej ty, przejmujemy to miejsce. Pomocy! Ratunku! Tak, nikt cię tu nie usłyszy. Stójcie, łotry! Wygląda na to, że przyłapaliśmy was na gorącym uczynku. A! Myślałam, że superbohaterowie nie istnieją. Okej, właśnie zamierzaliśmy stąd pójść. Dalej, zabierać się stąd. Proszę bardzo, o wiele lepiej. Biedronko, czarny kocie, dziękuję bardzo.
Thank you.
W porządku, kochanie, chodźmy stąd. Mamo, tato, już wstaję. Twój koktajl śniadaniowy, młoda damo. Dzięki, Edwardzie.
Thank you.
Jest pyszny.
A teraz czas umyć zęby. I nałożyć perfumy. Nie mogę też zapomnieć o uczesaniu włosów. Mamo, tato, gdzie jesteście? O nie, a jeśli ktoś ich porwał? Nie mogę uwierzyć, że znowu jestem sama. Kochanie, wyszliśmy tylko na chwilę. Mieliśmy parę spraw do załatwienia. Nigdy, przenigdy cię nie opuścimy, więc się nie martw. Hehe, na pewno wygram. Tak, jestem w tym świetna. To dlatego, że moi rodzice są superbohaterami. Hej, patrzcie! Biedronka? Czarny kot? Ha! Nie wierzę, że wymyślasz takie bzdury, Christy. Oni naprawdę są moimi rodzicami. A teraz nikt nie przyjdzie na moje urodziny. Halo, jest ktoś w domu? Wy i tak przyszłyście? Nie mam mowy, żebyśmy to przegapiły. Hehe, więc gdzie są twoi rodzice, co, Christy? Superbohaterowie, co? Jasne. <laughs> Wszystkiego najlepszego, kochanie. Mamy coś dla ciebie. To naprawdę wy? Nie mogę uwierzyć. Cóż, Christy, od teraz też będziesz superbohaterką. Wow, zawsze tego chciałam. Będziecie dumni, obiecuję. A teraz bawmy się. O, jest najlepszą córką na świecie, prawda? Myślę, że nasza trójka tworzy świetny zespół.